Ano, witam, witam i dokończamy temat na temat popisu. A zatem, co jeszcze łączy te dwie partie? Ano to, że w 2005 roku razem z Partią Centrum chciały stworzyć rząd, którym premierem miał być Jan Maria Rokita, obecnie Jan Rokita, 63-letni były członek Platformy Obywatelskiej. No i miał być rząd, ale ostatecznie go nie było. Był tylko rząd Marcinkiewicza, mniejszościowy, z Partią Centrum. Ale Marcinkiewicza popychał Jarosław Kaczyński, który potem był premierem do 2007 roku, od 2006. A więc jednak coś łączy te dwie partie. No i jeszcze podpisanie traktatu lizbońskiego w 2007. Zatwierdził go zarówno prezydent Lech Kaczyński z ramienia Prawo i Sprawiedliwość, jak i premier rządu Donald Tusk z Platformy Obywatelskiej. A więc to łączy te dwie partie. I obie te partie poparły wejście Polski do Unii Europejskiej. I widzicie, ile mają wspólnych punktów. Na przykład Samoobrona, Liga Polskich Rodzin nie poparła wejścia Polski do Unii Europejskiej. A zatem, co jeszcze łączy te dwie partie? Co jeszcze łączy te dwie partie? No cóż, obie partie chcą być w Unii Europejskiej. To kolejny punkt wspólny. Obie partie obecnie są za centrum gospodarczym. Obie partie były kiedyś konserwatywno-liberalne. No i to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się, do siemano. Pamiętajcie o subie, z dzwonem, łapce w górę oraz komentarzu. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się, elo, siemano.